trzysta sześćdziesiąt pięć. Co się stało z kalendarzem? Rozdział drugi. Dokąd uciekają pomarańczowe zające? Kiedy żadna kartka z datą nie fruwała już po wielkiej komnacie, wszystkie leżały spokojnie, przyciśnięte przyciskiem do papieru. Papa Gregor wraz z Liliusem zasiedli po obu stronach stołu i zaczęli przyglądać się im z uwagą. Ponieważ był to wyjątkowo ciepły dzień, przez okno nadal wpadało popołudniowe słońce. Takie popołudniowe słońce wygląda zupełnie inaczej niż słońce poranne. Jest miękkie, łagodne i ma kolor, który powoli coraz bardziej zamienia się z żółtego na pomarańczowy. Lilius nie miał chwilowo żadnego pomysłu na uporządkowanie dat. Siedział i patrzył na plamy pomarańczowego światła, które błyskały w różnych miejscach, rozpraszały się w szybach i odbijały od przedmiotów. Lilius łapał je w ręce i wypuszczał. Kładł sobie na nosie albo próbował połknąć. Plamy skakały po sprzętach i po podłodze. Na szczęście papa Gregor był zbyt zajęty myśleniem i w ogóle nie zwracał uwagi na te szaleństwa. Siedział w jednej pozycji, a któraś ze świetlistych plam wędrowała powoli po stole. Lilius wyraźnie wiedział, że plama ma dwa długie uszy. W pewnym momencie jedna plama zeskoczyła ze stołu i zniknęła. Lilius poderwał się gwałtownie i zaczął krzyczeć. Papo Gregorze, papo Gregorze, zniknęła plama z uszami. Jaka plama? Z jakimi uszami? Pomarańczowa! Zeskoczyła ze stołu i zniknęła. Nie wiadomo, gdzie się podziała. Tam, gdzie zawsze, kiedy słońce zachodzi za horyzont. To takie smutne, papo Gregorze, najbardziej smutne ze wszystkiego, bo to była najpiękniejsza plama z uszami na całym świecie i przypominała zająca. Ach, mój drogi, po prostu zrobiło się późno. Musimy złapać moją uszatą plamę. Nie damy rady jej złapać. Można ją tylko śledzić, ale trzeba poczekać, aż słońce znowu pojawi się po naszej stronie. Wtedy okaże się, że jej ślad będzie linią, po której się ono porusza. To poczekajmy. Oczywiście, że poczekajmy, ale w międzyczasie powinniśmy przespać się trochę.
Jutro opowiem ci o Mikoko, pewnym uczonym, który bardzo interesował się takimi pomarańczowymi plamami.